Co zrobić, kiedy modlisz się i modlisz się, a uzdrowienie nie przychodzi od razu? O tym więcej dzisiaj w kwadranciku ze słowem, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym Kwadransiku ze słowem, na którym, czy podczas którego weźmiemy dzisiaj sobie do rozważania fragment z Ewangelii według Świętego Marka, to będzie ósmy rozdział. Od 22 do 26 wersetu, możecie go sobie otworzyć, a ja trochę Wam jeszcze pogadam, zanim, zanim będziemy wspólnie czytać ten fragment. Byliśmy niedawno, tak jak wspominałem w ostatnim odcinku, w wielu różnych miejscach, zresztą chyba teraz, jak oglądacie ten odcinek, jestem już po powrocie z, ze Szwajcarii i po jednym dniu w Pradze, który nagle się gdzieś tam pojawił w grafiku. I chcę Wam powiedzieć o tym, że naprawdę Pan Bóg dokonywał ostatnio niezwykłych rzeczy. Kiedy byliśmy, pamiętam, na forum uwielbienia w Kielcach, na którym było przepięknie i pozdrawiam wszystkich, którzy organizowali to forum. Był z nami biskup Artur Ważny i Marcin Jakimowicz, Sylwia Bijak. Było wiele wspaniałych osób, które przyczyniły się do, do tego wydarzenia. Zresztą polecam, pewnie kolejne będą serię, chyba kierunek uwielbienia nazywało się to, to forum. Było pięknie, wiecie co? Byłem bardzo poruszony tym, jak Bóg dzielił się z nami podczas modlitwy o uzdrowienie, szczegółami, detalami. To był taki wieczór, gdzie dar proroctwa się bardzo mocno rozlewał. Miałem takie poczucie. Pamiętam, kiedy wszedłem na scenę i nie miałem kompletnie z głowy, nie wiedziałem jak się modlić, o co się modlić, co Bóg będzie chciał robić. I pamiętam, jak w trakcie, w pewnym momencie, dostałem takie pierwsze przekonanie, że będzie na spotkaniu na tej sali osoba, która nie widzi dobrze na jedno oko, a drugie oko to jedno oko jest szczególnie gdzieś, gdzieś słabe, i że Bóg będzie chciał przyjść do tej kobiety, że to jest kobieta. I, i wiedziałem, że kiedy się za nią pomodlimy, to znaczy kiedy pomodlimy się ogólnie do mikrofonu, uzdrowienie będzie częściowe, ale jeszcze nie całościowe. I miałem takie informacje zapisane na telefonie. To było dla mnie bardzo też ciekawe. I kiedy wszedłem na scenę modlić się o uzdrowienie, spytałem, czy jest tu osoba, kobieta, która ma taki problem i jedna osoba, parę osób pomachało. Zobaczyłem jedną kobietę, która była na sali. Wiedziałem, że to ona. Posłałem tam ludzi, zaczęli się na za nią modlić i kiedy przyszła do nas po tej modlitwie o uzdrowienie, powiedziała, że jest w stanie w tym momencie bez okularów czytać, a co było wcześniej nie, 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 niemożliwe, bo miała zamazany obraz. Mówi, to jeszcze nie jest do końca. Ja wiem, że nie do końca, zobacz co mam zapisane, i ona była w stanie też się z tym utożsamić. To było bardzo takie budujące, że Bóg nam pokazywał te rzeczy, że widzieliśmy więcej niż byliśmy w stanie zobaczyć, no, czy domyślić się, co się będzie tutaj działo. Bóg objawiał nam te rzeczy, to było przepiękne. Więc ekipa modliła się dalej za nią, to, to, to uzdrowienie postępowało. Też będziemy czekać na informacje, jak ona się dalej czuje. Kiedy wróci też na badania. Ale było też takie drugie świadectwo. Pamiętam, zacząłem się modlić, pytałem panie, co chcesz czynić, i w pewnym momencie poczułem ogień w swoich stopach. I wiedziałem, że nagle chodzi o osobę, która ma ogromne problemy ze stopami e, i nie może normalnie chodzić. E, I ten problem objawia się przez tak, jakby parzenie w stopach. I wiedziałem, że Bóg przychodzi z uzdrowieniem, z takim chłodem do stóp. I przyszła kobieta i powiedziała, miała problemy. Mówi, dzień i noc, miałam problemy ze swoimi stopami, nie mogłam normalnie chodzić. Ja mówię, czy to się objawiało przez ogień, który przychodził, jakby takie parzenie przez Twoje stopy? Ona mówi, tak. I ona zaczęła mówić dalej, ja mówię, ale czy ubiegłem ją znowu? Czy uzdrowienie przyszło w takim poczuciu chłodu? Ona mówi, tak, skąd wiesz? Wszyscy się śmiali, bo, bo Pan Bóg objawiał dużo rzeczy wcześniej. Eee, I to było takie niezwykłe doświadczenie. Ktoś z mojego zespołu miał też… Słowo poznania o uzdrowieniu kręgosłupa kobiety pociąży. Dwie kobiety przyszły, jedna była szczególnie zszokowana, mówi: Nie pamiętam, kiedy mój, mój kręgosłup nie bolał, a teraz nie boli, ten ból odszedł. To było coś niezwykłego. Rzeczy działy się bardzo szybko. I dzisiaj, wiecie, mamy fragment w Ewangelii, który mówi jest myślę dość zaskakujący bo mówi o posłudze Jezusa w kontekście pewnego procesu uzdrowienia które jest procesem posłuchajmy marka 8 22 26 potem przyszli do becsaidy tam przyprowadzili mu niewidomego i prosili żeby się go dotknął on ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś Zwiedrzyli mu oczy śliną położył na niego ręce i zapytał czy widzisz coś a gdy przejrzał powiedział widzę ludzi bo gdy chodzą dostrzegam ich niby drzewa Potem znowu położył ręce na jego oczy. Przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Jezus odesłał go do domu ze słowami: Tylko do wsi nie wstępuj. To jest bardzo, tak jak powiedziałem, ciekawa historia, ponieważ zwykle jesteśmy przyzwyczajeni do Jezusa, który kiedy uzdrawia, kiedy dokonuje cudów, to dokonuje tych cudów w sposób natychmiastowy. Często te cuda działy się w sposób taki widzialny od razu. Na przykład, kiedy wyobraźcie sobie trędowatego pokrytego ranami, bliznami, e, śmierdzącego, bo ta skóra już była w takim stanie, kiedy Jezus go dotyka i ten trąd nagle z niego schodzi, to, to jest coś nieprawdopodobnego. Widzimy Jezusa, który e, momentalnie nakazuje złym duchom, które wychodzą, i na przykład nie zaczyna mówić. Wiele rzeczy działo się od razu. Ale ta historia mówi nam o tym, że Jezus wyprowadza niewidomego poza wieś, e, zwilżył mu oczy śliną, czyli w ogóle zrobił coś zupełnie inaczej niż zwykle, położył na niego ręce i zapytał, czy widzisz coś? A gdy przejrzał, powiedział, widzę ludzi, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Czyli widzimy, że uzdrowienie przyszło w pewnym procesie. To znaczy, to był pierwszy krok. Po tym pierwszym kroku, po tym pierwszym geście, który uczynił Jezus, on widział jakby przez mgłę. Trochę jak w tej historii dzisiaj. Z tą kobietą, o której, o której wam opowiadałem, ona doświadczyła procesu uzdrowienia. Ten proces trwał, ten, ten proces był pewnymi etapami. Tak samo w życiu Jezusa. Wielu czasami spotykałem ludzi, którzy mówili: A to jak Bóg uzdrawia, to uzdrawia, a nie, że na części to jest takie usprawiedliwianie czegoś, czego Bóg nie zrobił. Ten fragment pokazuje nam zupełnie coś innego. Nawet Jezus czasami potrzebował modlić się dwa razy. Słyszałem kiedyś, jak ktoś powiedział, no, jeśli Jezus potrzebował czasem modlić się dwa razy, to my możemy modlić się pięćdziesiąt razy. To był Syn Boży. I zobaczcie, potrzebujemy zobaczyć działanie Boga czasem jako proces. Potrzebujemy nauczyć się żyć w procesie. Wiecie, o tym też y, y, piszę w książce, y, którą właśnie tworzę, jak utrzymać uzdrowienie, jak współpracować z łaską Bożą, jak nie dać się okraść złemu duchowi. Bo w momencie, kiedy uzdrowienie przychodzi od razu, Potrzebujemy znać narzędzia, co zrobić, żeby nie dać się okraść, ale kiedy uzdrowienie przychodzi częściowo, w procesie, w czasie, to potrzebujemy już na tym etapie procesu, już tutaj nie dać się okraść, już tutaj wiedzieć, co robi Bóg i, i być w tym, co robi Bóg, a nie dać się gdzieś przez jakieś różne myśli, wątpliwości okraść z tego, co się zadziało, już zaczęło się dziać jako proces. To jest bardzo ciekawe, więc proszę Was o modlitwę, żebym, żebym się spiął tutaj i, i, i pisał, bo nie jest to łatwe przy tylu wyjazdach być wiernym właśnie też temu, temu, temu zadaniu. To jest bardzo interesujące. Zresztą gdyby chcieć wgłębić się w język grecki, tam na słowo uzdrowienie jest użyte bardzo wiele różnych zwrotów. Jednym ze zwrotów jest terapeo, On, on jest od terapii i Greka mówi – że można przetłumaczyć też to słowo z greckiego w takim rozumieniu jako uzdrowienie, które przychodzi, przychodzi w procesie. Jezus, kiedy uzdrawiał, czasami terapeo, on uzdrawiał, czyli to uzdrowienie, które my czytamy po polsku, że ktoś został uzdrowiony, zostało nazwane właśnie tym, tym słowem, które może oznaczać proces. To mogło trwać dłużej, to mogło trwać, jak czasami w przypadku trendowatych, nie? Ktoś był uzdrowiony i. I wracając do domu, był uzdrowiony w pełni. To się działo w drodze. I zobaczcie, na jak wiele różnych sposobów Bóg uzdrawia. Byliśmy ostatnio właśnie na posłudze, też w, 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 w Kępnie. Bardzo wiele osób przyszło tam. To było naprawdę, byłem pod wrażeniem, ilu z Was przyszło, żeby słuchać Bożego Słowa. Mieliśmy w ogóle tam takie niezwykłe doświadczenie, jak Bóg nas poprowadził w modlitwie o uwolnienie, w modlitwie o uzdrowienie wewnętrzne, jak wielu ludzi wierzymy, Bóg dotknął, wewnętrznie tego się nie dało stwierdzić od razu i nie dało się tego stwierdzić przez jakieś takie wypowiedzenie świadectwa, bo wiele wewnętrznych uzdrowień stwierdza się w czasie i po czasie, ale mieliśmy takie silne przekonanie, niezwykłe to było spotkanie pod tym względem. Ale wydawało się, że od razu nie widzieliśmy tak wielu świadectw, jak, jak, jak zwykle. Ja byłem trochę sfrustrowany, bo jestem, ja jestem tutaj napierający na większe rzeczy, bo, bo mam, mam wiarę w większe rzeczy, więc jak nie zobaczę więcej, to jestem czasami sfrustrowany i potem długo z Panem Bogiem sobie rozmawiam na ten temat. Może jestem dziwny, a może po prostu mam głód na większe rzeczy i to jest bardzo biblijne, więc módlcie się też o mnie, żebym widział większe rzeczy, bym, bym miał oczekiwanie w większe rzeczy. Ja bym nigdy się nie zadowalał, jeśli widzę mniej niż widzę zwykle. To jest myślę jakaś taka łaska wiary, którą, którą też chcę w sobie pielęgnować. Ale wierzę, że będzie wiele owoców tamtego spotkania. Nawet jeśli nie widzieliśmy tak wiele od razu, to zobaczymy wiele więcej jako owoc tamtego spotkania. Bo potrzebujemy uwierzyć też w proces, że Bóg czasami daje nam doświadczenie procesu. Opowiadałem Wam kiedyś historię o Ukraińcu, który przyszedł na nasze spotkanie. Na wózku inwalidzkim był wtedy ze swoją siostrą, co w sumie przyjechał, niż przyszedł. Ale modliliśmy się nad nim. On czuł, jakby coś się działo z jego nogą, ale od razu nic się nie wydarzyło. Czuł mrowienie, ciepło. On wszedł, był żołnierzem ukraińskim, wszedł na minę, mina wybuchła i w konsekwencji tego rozszarpała mu gdzieś nogę, ta noga była po operacji. I słuchajcie, co się stało. On wrócił do domu normalnie, jak gdyby nigdy nic. A w nocy ten, ten mężczyzna wstał i zaczął chodzić bez wózka i bez, bez kulin walizki. No, Na następny dzień konferencji przyszedł ani bez tego, ani bez tego. E Jego siostra złożyła świadectwo, zrobili mi zdjęcie po paru dniach, jak prowadzi samochód. To było nieprawdopodobne. Ale zobaczcie, gdyby nie świadectwo później, ja bym myślał, że się tam nic nie wydarzyło, bo skąd bym miał wiedzieć? To uzdrowienie się. Zapoczątkowało podczas nałożenia rąk i modlitwy, a dokonało się w środku tamtej nocy. Więc kochani, chcę Was zachęcić, byśmy, jeśli Jezus modlił się dwa razy, my możemy modlić się, tak jak już powiedziałem, pięćdziesiąt razy, wierząc w to, że uzdrowienie, jeśli jeszcze nie przyszło, to przyjdzie. Że jeśli Bóg uzdrowił kogoś, a jeszcze nie ciebie, to Ty jesteś następny. Pielęgnujmy w sobie tę wiarę, że Bóg naprawdę działa, chce działać, chce przychodzić ze swoją łaską. Proszę cię, panie, dzisiaj o taką łaskę i wiary dla mnie i dla wszystkich, którzy dzisiaj. E, oglądają ten kwadrancik. Niech Twoje Słowo wzbudza nas wiarę. Niech to Słowo dzisiaj daje nam wierzyć w Twoją moc, w Twoje działanie. I prosimy Cię, Panie, daj nam wierzyć, nawet jeśli nasze oczy jeszcze nie widzą. Daj nam wiarę w to Słowo, że ono, jeśli do, zaczęło dzieła, to ono to dzieło dokończy. O to prosimy, o to się modlimy. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. I Panie, modlę się szczególnie za tych, którzy modlą się za chorych, którzy czasami wpadali w zniechęcenie. Daje mi im, im widzieć większe rzeczy. Daje im widzieć Panie rzeczy, o które się modlą, na które czekają. I tak jak w moim życiu ja się doczekałem. Ogłaszam, że Ty też się doczekasz w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, niech tak będzie, niech Bóg wam błogosławi. No i myślę, że możecie śledzić teraz nasze tutaj też social media, bo na chwała mu będą pojawiały się newsy i informacje na temat tego, kiedy pojawią się najbliższe nagrania. Chwała mu z poprzedniego naszego wydarzenia z Krakowa. A Was zapraszam też do śledzenia Spotify, Apple Music. Do tego byście tam też mogli słuchać kwadransików, bo już się tam kwadransiki pojawiły i będą dodawane regularnie. Kwadransiki są również na YouTube w języku angielskim z napisami. Zapraszam Was do tego, byście rozsyłali je dalej tam, gdzie, tam gdzie możecie. Niech słowo niesie się i niech Bóg będzie uwielbiony. Pozdrawiam Was. Z Bogiem, pa pa.